Wiele kobiet broni feminizmu. Feminizmu. Sprawa jest trudna. Pierwsze feministki faktycznie broniły praw kobiet przeciw patriarchalnym zasadom, które je niszczyły. Jako wiedźma, która uczy starożytnej wiedzy Ariów, białych, powiem wam tak. Feminizm pochodzi od słowa fam, femino, femina, żeński. To jest żeńskość. Wpuszczono feministki w kanał. Tak naprawdę chodzi o to, by być żeńską, nie męską. Obecny, femi-, obecny feminizm jest męski. E, zmusza kobiety do bycia w stresie, w zadaniowości, em, konkurencji, w świecie męskim. Nie o to chodziło. Chodzi o to, by być w swojej mocy żeńskiej. W swojej mocy żeńskiej. Moc żeńska polega nie na tym, że się stresujemy, napinamy. To jest męskość, męska energia. Żeńska energia płynie. Jest pewnym improwizacją i chaosem i rozluźnieniem. Jest bardzo energetyczna. Poza huśtawką mam na balkonie też hamak przy moich boginiach opiekuńczych i widok na góry. Kobieta w żeńskiej energii wie, jak odzyskiwać żeńską energię. W Peru się mówi mujer empoderada, czyli kobieta umocniona, wzmocniona, bez sensu. To jest znowu feminizm. Kobieta naprawdę w mocy jest w mocy żeńskiej. To jest moc serca, moc emocji, moc uczuć, moc niedziałania, moc bycia w sobie i sobą, autentyczną, blisko siebie, w swoim ciele, w swoich emocjach, w swoim sercu.
Wiedma w Peru. Wie, wije, wiedzie.